Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy unboxować Sony Switcha. Zapowiadałem wam już ten film, dlatego bez dłuższego przedłużania otwieramy ten film. Ten... <laughs> Otwieramy tę konsolę. Konsolę tę zakupiłem jakiś czas temu. I no mi się wydaje, że nawet fajnie wyglądała. Więc zobaczymy teraz, jak wygląda w środku pudełeczka. Te kontrolery mamy w tej konsole. Dobra, wyciągam konsolę. Wyciągam kontrolery. O, się świeci jeden. Zobaczymy, co jest pod tym. Kabelek do ładowania, nowy. Mhm. I nic już nie ma w środku. No to z powrotem wrzucę to tutaj. I czas na zaczęcie tak jakby testowania tej na naszą konsolę. Mamy tutaj zainstalowanego Minecrafta i kilka innych gier. Tutaj tę ładowareczkę. Zaraz podładujemy. Mamy kontrolery. Wyglądają one... No, zacznijmy od kontrolerów. Dobra. Zacznijmy od tego pierwszego. To jest... Wygląda bardzo podobnie do Wiimote'a. Mhm. Okej. I drugi tak samo. Podobny do Wiimote'a. To jest ten, co jest naładowany jeszcze. I sama konsola jest w jakimś ładnym opakowaniu. I mamy to. Sony Switch. Kozacki. Widać moją lampę. Jezu. I tutaj mamy tył. Piękny. Konsola. Zobaczmy, czy się włącza. Się włącza. Świeci się. I mamy to. To prawda jest siedemnastego marca, jest osiemnasta godzina. Zobaczmy, jakie gry tu są. Mm, tak. Jest Minecraft. PlayStation Switch Edition. Zobaczmy, jak działa. Play, tak, Minecraft PlayStation Switch Edition. Mhm. Y, tak. Dobra. Zobaczmy, jak działa Minecraft. Postawmy go. Mhm. Ten kabelek na razie nie będzie nam potrzebny.
Spróbuję ustawić swój telefon na tym Wiimocie. I z drugiej strony też. O, dobrze. Jest nawet ok. I możemy zacząć granie. Mojang? Nie? Bez internetu. Same kontrolery tutaj na konsoli są fajne. Mm. Nawet P S N tu jest. Ładują się światy. Czekajcie, stworzę sobie tutaj świat. To będzie trochę trwać, dlatego zrobię małe cięcie, żeby... No, jak, jak zrobię świat i wtedy wrócimy, bo to trochę potrwa. Czekajcie, jeszcze tutaj nawet nie muszę chyba cięcia, zobaczmy, ile to potrwa. Twórz nowy świat, dajmy na Creative'a, dajmy na normalny. Tutaj teksturpaki podobno są, podobno jest plastikowy ten preinstalowany. Ej, spadło. O, dobra. Albo nie, da, na razie zostawmy tej opcji. Dajmy sobie przywileje hosta. Hmm, skala biomy, dobra. No i zobaczmy, jak działa Minecraft. Stwórz nowy świat. Ten Minecraft to jest bardzo fajny Minecraft. Powinien dobrze działać, ale fajnie się odbija od tej konsoli moja śmierdząca lampa. Tutaj nie ma. Nie no. A tam co tam? To tylko lampa. Przynajmniej mojej twarzy nie widać. Chyba. Mam nadzieję, że nie było widać mojej twarzy. Nie patrz o szyszkę słów. No i tak, ogólnie Minecraft jest tutaj nawet spoko. Weźmy sobie na przykład blok diamentu. No spoko. No więc Minecraft działa. Jakie tu jeszcze gry są? Yy, są na przykład, czekajcie, Sound Shapesy, Terraria, Star Warsy, Lego Star Warsy, Undertale. No sporo gier tu jest. Robertsy. No ogólnie tak. Konsolka ta jest całkiem ładna. Zobaczmy teraz, jak wygląda tutaj z tyłu. Konsola sama jest naprawdę, no spoko wygląda, no. Trzeba to jej powiedzieć. Czekajcie. No i no bardzo fajnie, <laughs> bardzo źle się, że się tak odbija wszystko. Mam nadzieję, że mojej twarzy nie widać. Ale no... No ogólnie tak, to tyle z tego unboxingu i małej recenzji tego.
I idę teraz edytować ten film. Te kontrolery nie wiem, jak je podłączyć. Może do mojego Wii U się przydadzą. No ale teraz to zapakuję z powrotem. Bo nie będę tego używał przecież. Chyba. No i tak, no i do zobaczenia. Najpierw to posprzątam. Ten kabel w ogóle jak ma jak krótki. Sprzątam to wszystko tu. Konsolkę zapakuję z powrotem w jej małe pudełeczko. A, i też etui zamówiłem do tego. Więc pokażę wam etui. Zrobię małe cięcie. Po cięciu pokażę wam etui. Jezus, ale worek użyli, nie, niezłego worka, naprawdę. Kozacki worek. Co? Nie wiem, co się dzieje. Słyszałem dźwięki. Ale okej. Mam nadzieję, że nie włączyło się. Nie, na pewno się nie włączyło. No i tyle. Pudełko przyniosę z powrotem. Wkładam z powrotem wszystko. No bo nie zamierzam używać tej śmierdzącej konsoli. Po co miałbym jej używać? I zamykamy. Tak samo jak zamykamy nasz film. Do zobaczenia. Pa!